Hej, z tej strony R four V E N. Camping, tunneling i slugging to pospolite zagrywki stosowane przez killerów, aby nieco zwiększyć swoje szanse na zwycięstwo. Taktyki te są powszechnie uznawane za toksyczne, pomimo że tak naprawdę nie są one zabronione i nie można za nie wyrwać bana. Co w takich sytuacjach mają robić Survivor Maini? Nie mogą zreportować kampiącego zabójcy, to mają stać bezczynnie i patrzeć, jak ich sojusznik umiera na haku? Otóż nie! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej wcześniej wspomnianym toksycznym zagrywkom oraz sposobom na ich kontrowanie. Zanim jednak przejdziemy do filmu, chciałbym ponownie przypomnieć o trwającym na naszym serwerze Discord konkursie na najlepszego fanarta. Trwa on do końca tego miesiąca, więc osoby, które jeszcze nie wysłały pracy, a się nad tym zastanawiają, mają jeszcze trochę czasu. Jak zawsze link do serwera znajduje się w opisie, a ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Tunneling. Tunneling to zagrywka polegająca na ciągłym ściganiu tego samego gracza tuż po jego zdjęciu z haka. Celem tunnelingu jest szybkie pozbycie się jednego lub większej ilości ocalałych, co skutkowałoby zwiększeniem przewagi zabójcy. Taktyka ta jest wręcz na porządku dziennym we wszelkiego rodzaju turniejach oraz ligach, dlatego ocalali muszą grać naprawdę ostrożnie, aby uniknąć tego typu zachowań. Jak zwykli gracze mogą uporać się z tunnelującym zabójcą? Najskuteczniejszą kontrą przeciwko tego typu zabójcom są umiejętności takie jak B T, D S oraz Dead Hard. Borrowed Time to jedna z najpopularniejszych umiejętności wśród ocalałych. Nakłada ona na zdejmowanego ocalałego efekt wytrzymały utrzymujący się dwanaście sekund. Pozwoli to tunelowanemu ocalałemu przyjąć uderzenie i jeszcze nie zostać powalonym. Jeżeli jednak powalenie by nastąpiło, mamy przecież Decisive Strike, który pozwala przez sześćdziesiąt sekund od zdjęcia z haka natychmiast wydostać się z objęć zabójcy po wykonaniu testu umiejętności. No i na koniec oczywiście Dead Hard, który pozwala uniknąć ciosu zabójcy lub wykorzystać zyskany dystans, aby bezpiecznie dostać się do palety lub okna. No a co jeżeli jednak ocalały nie posiada żadnej z tych umiejętności? Najlepsze, co można zrobić dla tunelowanego teammate'a, to przyjąć za niego uderzenie ochronne, a w najgorszym wypadku nawet pójść dla niego na ziemię. W takich sytuacjach będzie on najsłabszym ogniwem i będzie on potrzebował największej ochrony ze wszystkich teammateów. Camping. Kampienie to dość obszerne wyrażenie stosowane nie tylko w Dead by Daylight. W większości gier oznacza ono ukrywanie się w jednym miejscu w celu zaatakowania swojej ofiary z zaskoczenia. W D B D jest podobnie, tylko tutaj w większości przypadków zabójcy nie będą się ukrywać. Camping polega na staniu w niedużej odległości od zawieszonego ocalałego, utrudniając innym jego zdjęcie. Tak jak w przypadku tunnelingu, jest to spowodowane chęcią szybkiego pozbycia się konkretnego gracza z gry. Jednym zabójcom wychodzi to efektywniej, innym nieco mniej. Są zabójcy, których nie da się pokonać, kiedy zaczynają kampić, jak na przykład Buba czy Myers z nieskończoną trójką, ale o nich powiemy sobie nieco później.
To jak skontrować kampiącego zabójcę? Ponownie Behavior przychodzi tutaj z kilkoma pomocnymi umiejętnościami. Po raz kolejny będzie to B T, ale oprócz tego Deliverance oraz Kinship. Co robi Borrowed Time? Już sobie powiedzieliśmy. Przejdźmy od razu do wybawienia. Umiejętność ta po wcześniejszym zdjęciu ocalałego z haka pozwala samodzielnie się zdjąć, otrzymując przy tym efekt okaleczony na sześćdziesiąt sekund. Jeżeli jednak nie udało nam się zdjąć przed drugą fazą poświęcenia, z pomocą przychodzi Kinship. Umiejętność ta sprawia, że gdy jesteśmy na drugiej fazie poświęcenia i dowolny ocalały zbliży się na odległość mniejszą niż szesnaście metrów od haka, pasek walki zatrzyma się na trzydzieści cztery sekundy. Zapewni to sojusznikom nieco więcej czasu na przemyślenie kolejnego ruchu bądź naprawienie generatorów. No i teraz cofnijmy się do kampiącego Buby lub Myersa. Bądźmy szczerzy, nie ma możliwości zdjęcia takiego ocalałego bez stracenia kogoś innego lub nawet obu, ściągającego i ściąganego ocalałego. Najlepsze, co w takiej sytuacji może zrobić drużyna, to po prostu robić generatory. Łącznie razem z aktywowanym Kinshipem ocalały może wisieć nawet dwie minuty i trzydzieści cztery sekundy, co daje sojusznikom czas na wykonanie nawet trzech, czterech generatorów. Dlatego jeżeli jesteś kampiony, nie zabijaj się. Daj drużynie tyle czasu, ile możesz, a na pewno to docenią. Slugging. Slugging to bardzo pospolita taktyka, której większość graczy używa nawet o tym nie wiedząc. Polega na powalaniu na ziemię kilku ocalałych w tym samym momencie w celu zwiększenia presji. Slugowanie można podzielić na zdrowe i przesadzone. Zdrowe slugowanie polega na powaleniu dwóch, trzech ocalałych, a następnie powieszeniu ich na hakach. Przesadzone slugowanie to nieustanne próby powalenia wszystkich ocalałych na mapie, aby całkowicie uniemożliwić im zrobienie czegokolwiek. Dodatkowo, jeżeli trafi się mega toksyczny gracz, nie będzie on nawet próbował nikogo powiesić. Po prostu poczeka, aż się wszyscy wykrwawią. Kontrowanie sluggingu jest banalnie proste. Jeżeli chodzi o umiejętności, to polecam między innymi Unbreakable, Boon Exponential i wszystko, co pozwoli samodzielnie podnosić się z ziemi. No a dodatkowo, aby jeszcze bardziej utrudnić zabójcy slugowanie, polecam poruszać się po mapie osobno. Jeżeli trzy osoby zostaną powalone w tym samym miejscu, ostatni ocalały będzie miał ogromny problem, aby kogokolwiek podnieść. A wam, jak mijają wakacje? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.